Sierpień roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Getto w Białymstoku ma zostać ostatecznie zlikwidowane. Większość dorosłych zostaje wywieziona do obozu zagłady w Treblince, ale wśród ruin, pośród opustoszałych ulic pozostają dzieci. Dzieci, które nie mają dokąd pójść. Kilkunastoletni chłopcy i dziewczęta organizują ostatni bunt. Mają kilka granatów, pojedyncze pistolety. Przez dwa dni bronią się w jednej z kamienic. Ich opór nie ma wojskowego znaczenia, ale ma znaczenie symboliczne. Walczą, choć wiedzą, że nie mają szans. Niemcy, nie mogąc ich złamać, podpalają budynek. Dym unosi się nad całym gettem. Ci, którzy przeżyli, zostali wywiezieni do obozów. Ale wśród białostoczan pamięć o tych dzieciach przetrwała. Dziś w miejscu ich śmierci stoi niewielki pomnik. Skromny, niepozorny. Ale każdy mieszkaniec Białegostoku wie, co oznacza. To symbol ostatniego buntu, ostatniej nadziei. To były polskie historie. O dzieciach, które nie chciały umierać na kolanach.